Silnik benzynowy Hyundai G cztery K C o pojemności dwa i cztery dziesiąte litra był produkowany przez firmę od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dziesiątego roku. Obrót płytek. Aby zredukować wibracje, silnik wyposażono w blok wałków wyrównoważających oraz pompę olejową, w której tuleje szybko się zużywają, a reduktor ciśnienia zatyka się wiórami. Spadek ciśnienia smaru często powoduje obrót tulei i klina silnika spalinowego. Zużycie oleju. Zacieranie spowodowane przedostawaniem się okruszków katalizatora do cylindrów silników spalinowych jest rzadkie. Główną przyczyną zużycia oleju jest zużycie, a także elipsa słabych tulei żeliwnych. Sztywność aluminiowego bloku cylindrów z otwartym płaszczem chłodzącym jest niska. Regulator obwodu i fazy. Łańcuch rozrządu jest tutaj zaprojektowany na cały okres użytkowania silnika, ale dla bardzo aktywnych kierowców rozciąga się do stu tysięcy kilometrów, co prowadzi do jego przeskakiwania i wyginania zaworów. Regulator fazy nie ma bardzo długiej żywotności i często są wymieniane razem. Inne wady. Do słabych punktów tego zespołu napędowego zaliczają się również słabe uszczelki i uszczelnienia. Najczęściej smar wypływa spod pokrywy zaworów lub przez uszczelki wału korbowego. Producent zadeklarował, że zasób silnika G cztery K C wynosi dwieście tysięcy kilometrów, ale wytrzymuje on do trzystu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów.